Jak nazwalibyście dzień, w którym straszliwe potwory wylazły z podziemi i popsuły wszystkim humor, praktycznie unicestwiając ludzkość? Ja mówię na to poniedziałek. Zło wyłażące spod łóżka, nawet jeśli tym łóżkiem jest aktualnie zamieszkiwana planeta, nie jest niczym nowym. Szarańcza w Gearsach, Silurianie w Doktorze, który latał budką policyjną, uśpieni obcy w X COM Terror from the Deep czy drzemiący w pradawnym mieście Cthulhu. Strach przed zaglądaniem pod łóżko wydaje się uzasadniony. W Into the Breach ludzkość mogła zostać pożarta przez ogromne robale wyłażące z podziemi, ale na szczęście zawsze można cofnąć się w czasie i spróbować ją uratować. A potem jeszcze raz. I ponownie. Dzień świstaka, ale z wielkimi potworami i potężnymi mechami. Pacific Rim z pętlą czasową? Tom Cruise siedzi na skraju jutra i wzdycha lekko znużony. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a w tym materiale opowiem wam o Into the Breach w wersji na konsolę Nintendo Switch. Gra wyszła też na P C Windowsowe i Macowe, była zapowiedziana też na Linuxowe, ale na nich się jeszcze nie zmaterializowała. Oto kolejny odcinek mojego nadrabiania i przyglądania się ciekawym, wcześniej pominiętym przeze mnie grom z roku dwa tysiące osiemnastego. Chociaż tutaj to nie do końca prawda, bo Into the Breach kupiłem sobie zaraz po sierpniowej premierze na Switcha i nie żałuję, więc uznałem, iż warto jakiś materiał o grze zrobić. Into the Breach może być tematycznie posklejane z dość ogranych motywów science fiction, mechów, wielkich potworów z podziemi i podróży w czasie, ale to tylko otoczka, która uzasadnia tu rozgrywkę. I mamy tu do czynienia trochę z grą strategiczną, zdecydowanie grą logiczną i w pewnym stopniu rogalikiem. Ogólna struktura zabawy wygląda tak, że bronimy kolejne sektory kilku wysp przed agresją bandy przerośniętych karaluchów i innego plugastwa. Korzystamy przy tym z drużyny trzech różnych mechów posiadających odmienne zdolności. Z czasem dokupujemy do nich dodatkowe uzbrojenie, rozbudowujemy ich umiejętności, a przy okazji rozwijamy też możliwości nabierających doświadczenie pilotów. Jeśli polegniemy w tej walce, wskakujemy w tytułowy wyłom i przenosimy się w czasie, zabierając ze sobą jednego z pilotów, aby rozpocząć walkę od nowa. Z czasem odblokujemy kolejne wyspy, inne zestawy mechów o odmiennych zdolnościach, a po rozdeptaniu insektów na dwóch wyspach możemy spróbować podjąć się bardzo trudnej misji ostatecznej. Jest tu pewna doza przenoszonego między kolejnymi partiami postępu, głównie w postaci odblokowanych wysp oraz mechów, a także zabieranego do kolejnego podejścia pilota, ale cała reszta to rasowy rogalik. Cofamy się w czasie, resetując cały konflikt. Najciekawsze jest jednak to, jak skonstruowane są same potyczki. Oto zrzucamy nasze mechy na z góry upatrzone pozycje. Lokacje są losowe, ale poszczególne sektory mają pewne cechy i zadania dodatkowe. Czasem musimy zniszczyć określonego robala, innym razem obronić jakiś konkretny budynek i tak dalej. Walka rozgrywana jest turowo, nasze machiny mogą się przemieścić i zaatakować, ale Into the Breach robi tu coś bardzo ciekawego w kwestii dostępnych dla gracza informacji. I zabawnie kontrastuje to z poprzednią grą tych twórców, czyli sławnym F T L-em.
F T L był grą wspaniałą, też rogalikiem, ale oferował bardzo wiele totalnie losowych wyborów. Znaczna część decyzji polegała na odpowiadaniu na pytanie, czy chcesz włożyć rękę do tej czarnej, ciemnej dziury? Znajdziesz tam skarb, albo odgryzie ci dłoń. Tymczasem w Into the Breach mamy bardzo kompletny zestaw danych. Wrogowie się przemieszczają, a następnie pojawiają się informacje o tym, co zamierzają zaatakować. I wtedy zaczyna się nasza tura, w której możemy na to zareagować, a nasze ataki mogą adwersarzy nie tylko zabijać, ale i przemieszczać. I tak na przykład możemy pchnąć ciosem wrogiego robala, aby nie tylko nie uszkodził bronionych przez nas budynków, ale też i na przykład trafił jednego ze swoich kumpli. Lub też zepchnąć bydlaka na górę lub innego insekta, aby zwiększyć tym zadane obrażenia. Dopiero po naszej turze przeciwnicy wykonują swoje zaplanowane ataki. Całość wygląda trochę jak gra taktyczna, ale tak naprawdę pod tym płaszczykiem ukryta jest świetna produkcja logiczna, bo nierzadko trzeba się nieźle nakombinować, jak poprzesuwać wszystko na planszy tak, aby sytuacja stała się bardziej sprzyjająca. To takie trochę szachy, w których przemieszczamy figury przeciwnika naszymi, aby pomieszać muszyki. Wytłuczenie wszystkich robali wielkim mecho-kapciem nie jest tu głównym celem bitew, chociaż może być rozwiązaniem naszych problemów. Każda potyczka trwa określoną liczbę rund, po których pozostałe przy życiu insekty uciekają, więc wystarczy przeżyć, ale liczy się nie tylko przeżycie mechów, ale i przetrwanie zabudowań. Kiedy jakiś robal rozwali budynek, tracimy część paska energii, a kiedy ten się opróżni, przegrywamy. Dlatego nierzadko lepiej jest wystawić jeden z mechów na strzał, aby osłonić lokalną architekturę. Szczególnie, że machiny po bitwie się naprawiają, chociaż jeśli zostaną rozwalone, to giną ich piloci, a rolę tych przejmuje pozbawiona specjalnych zdolności sztuczna inteligencja. Pole bitwy jest często dynamiczne, teren zjadają kataklizmy, trafienia wzniecają chmury pyłu uniemożliwiające wykonanie ataków albo podpalają lasy zadające potem obrażenia. Cała zabawa opiera się na kontrolowaniu tego chaosu. Czasem warto jest postawić mecha na polu, z którego gleby w kolejnej turze wyłoni się potwór, aby otrzymać obrażenia i zablokować wynurzenie bestii. Opóźnienie docierania posiłków przy walkach trwających zaledwie kilka rund może być bardzo pomocne. I muszę przyznać, że Into the Breach jest wyśmienicie zaprojektowany. Nawet jeśli czasem miewa drobne problemy z balansem i bywa nie całkiem przewidywalne, bo pomimo komunikowania graczowi najbliższych akcji wroga, nie wiemy, gdzie ruszą się potem i co jeszcze zacznie wyłazić z podziemi. Treści jest tu masa, przeróżnych stworów, różnych wydarzeń i przede wszystkim odblokowywanych mechów posiadających liczne właściwości. Jedne walą z piąchy, inne strzelają, kolejne przeskakują nad wrogiem, zrzucając bomby wzniecające chmury pyłu i jeszcze następne pociskiem artyleryjskim rozsuwają na boki wszystkich stojących obok celu. A między bitwami możemy zakupić różnorodne uzbrojenie, laser szaszłykujący kilka celów, uruchomienie osłony po ataku i inne zabawki poszerzające dostępny wachlarz opcji taktycznych. Trudno jest się tu do czegokolwiek przyczepić. No, może czasem, kiedy dzieje się naprawdę dużo Rzecz nie zawsze pozostaje czytelna, bo niektóre elementy graficzne zasłaniają inne i na przykład zdarzyło mi się nie zauważyć jakiegoś efektu obszarowego, bo skrył się pod przeciwnikiem oraz chmurą dymu. Niby wszystko da się ostatecznie wyczytać z ekranu, podświetlając określone pole, ale czasem mogłoby być czytelniej. No i nie rozumiem, czemu wersja na Nintendo Switch nie ma obsługi ekranu dotykowego. Wydawałoby się, że jest to gra idealna do tego, a jednak trzeba obsługiwać ją analogami i przyciskami. Nie jest to duży problem, bo sterowanie kontrolerami zostało bardzo dobrze przygotowane, ale mimo wszystko szkoda. I oto całe Into the Breach. Świetnie zaprojektowana, łatwa do zrozumienia i trudna do opanowania gra logiczna, przebrana w płaszczyk strategii z dorzuconymi elementami rogalika. Zdecydowanie warta nadrobienia. No i wyśmienicie sprawdza się na Switchu, bo dość szybkie, krótkie bitwy świetnie nadają się do mobilnego grania z doskoku. Udanego rozdeptywania kolejnych fal naszprycowanego hormonami wzrostu robactwa w pętli czasowej. Game on! Ech, to jak już mam ten materiał za sobą, to spróbuję jeszcze raz cofnąć się w czasie i doprowadzić do anulowania produkcji średniawego Fallouta pięć, który mało komu się podoba. Niech Bethesda wykorzysta jakoś lepiej ten czas. No dobra, wróciłem. Sprawdźmy w necie. No, nie ma Fallouta pięć, udało się. Zaraz, co to jest Fallout siedemdziesiąt sześć?